To jest Crakers, a w dzisiejszym odcinku robimy pranki, a jak widzicie już tu moją twarz, to zmieniliśmy plany, nie na pięćdziesiąt subskrypcji, a teraz. Więc możecie zostawić łapkę w górę oraz subka, a ty już możesz to podać. Robimy dzisiaj pranki na tym iPhone'ie, to nie jest oczywiście prawdziwy iPhone. Jak się nakliknie ten przycisk Home'a, to razi prądem. Ma też laser i ma latarkę. A my już bez zbędnego przedłużania idziemy.
No to także motyw jest taki, że idziemy z Filipem teraz z Crakersem do tych dzieci i zobaczymy, co wyjdzie. No iPhone'a chcesz za darmo? Aha. Chcesz iPhone'a za darmo? Włącz sobie, proszę. Zobacz, działa iPhone.
Naciśnij, no. Dałeś.
Ej, dobra, chce któryś jeszcze iPhone'a fajnego jakiegoś? Chcesz iPhone'a? No dobra.
Ej, no to chodź. Chodź.
To chodź tu.
Mamy iPhone'a, jak widzisz, nie podróba żadna.
No żadna podróba. Żadna podróba, dziecko, chodź zobacz.
Ej, ty naprawdę trafiłeś dzisiaj kroła?
Nieważne. Y...
To nie on.
Dobra, y... chodź, kto chce zobaczyć? Kto chce zobaczyć? Ktoś chce iPhone'a za darmo.
Chcesz iPhone'a? Ja!
Tylko jest porysowana szybka, musisz włączyć.
No chodź.
Nie no, żartuję.
Musisz włączyć.
Włącz sobie.
To jest ten, co prądzi!
Ała, to przestań.
Na siebie!
A ten oczywiście zepsuł całego pranka.
No każdy to wiedział.
Nie.
Nie każdy to wiedział.
Wygląda jak normalny.
Skoro ludzie się nabierają, no to nikt nie, tego nie wiedział.
Ej, fajny. Ej, on nagrywa.
Nie.
Wiesz, że ten...
Właśnie.
Ale to jest fajne.
Kliknij sobie, kliknij sobie.
Widziałem raz. Kliknij, włącz się.
Nie chcę.
Jak widzicie, wyszła z tego drama.
Buenas noches!
To chyba nie razi. Nie, to razi.
Co wy robicie? Nie łożyło.
Ja... Ej, dobra, chodź, idziemy.
Dobra, jak widzicie, te dzieci nas głupio wykryły, idziemy gdzie indziej. Yy, nie wiem, co będzie z tym prankiem. Przyszłość tego pranka może być dość zła. Yy, mniejsza to. Idziemy, yy, nie wiem gdzie, ale gdzieś pójdziemy. Yy, musimy jakieś inne dzieci sobie wziąć. Tam może ktoś jest, no są tam dzieci. No to tam idziemy, no i widzimy się za chwilę. Także mamy kolejną ofiarę. Siema, siema.
Siema.
Chodź tu do nas.
Chodź, chcesz iPhone'a za darmo?
Chcesz za darmo iPhone'a?
Chcesz iPhone'a iPhone'a za darmo?
Tylko ma trochę porysowaną szybkę, zobacz. Zobacz, widzisz, trochę porysowana. Masz.
Potrzebny ci?
Nie.
Nie potrzebny.
Włącz sobie.
Mamy już dużo. Nie, tutaj nie.
To normalnie, tu się włącza, tu się włącza iPhone'a.
U. Dałeś się sprankować.
I yy, dobra. To jest na YouTube. Chcesz pozdrowić YouTube'a? A, no to cześć, taki niesympatyczny kolega. Nie no, fajny jest. Yy, nieważne, idzie tą ofiarę.
Chcesz iPhone'a za darmo?
Chcesz iPhone'a, Tymek? No, no to zobacz, działa iPhone.
Ale naprawdę?
No tak, włącz sobie iPhone'a. Włącz sobie iPhone'a.
No naciśnij. Daję się sprankować.
I co?
Wiedziałem, wiedziałem.
Pozdrów YouTube'a.
Elo.
No to idziemy dalej. Któreś iPhone'a?
Nie.
Jaki zabawkowy? Włącz sobie. iPhone za darmo chcecie?
To jest zabawkowe.
No włącz.
To jest zabawkowe.
No, ale włącz. Zobacz, działa.
Nie działa.
To jest za...
Tutaj się dzia- tutaj się włącza na home.
To ciekawe.
No normalnie musisz nacisnąć mocno.
Nie.
A no, dobrze.
Pa.
Weź, weź naciśnij.
Prąd.
Co fajnie było? A.
A chcecie pozdrowić YouTube'a?
Mm-mm. Siema YouTube.
Kopia!
Nie.
Dobra, to elo. Ej, dobra, jak widzicie, y, Crakers tutaj naprawia sobie rowerek. Y, Ej, Crakers. Idziemy sterować dorosłych?
No.
To idziemy sterować dorosłych, elo. Filip teraz będzie prankował dorosłych. Chyba. Okej, to było bardzo dziwne. Ej, dobra, y, także ogółem to wychodzi na to, że y, chyba się będziemy z wami żegnać, bo jemu się zepsuł y, ten rower. Spadł mu łańcuch geniuszowi.
Dobra, jeszcze raz to naprawiamy.
Będzie to naprawiał. To może się pożegnaj z widzami.
Elo.
Coś jeszcze?
No tak, jeszcze zostawcie słupkę jeszcze raz. I łapę w górę.
No. To do zobaczenia.
Czemu?